Pamiętajcie, mogę wziąć jakikolwiek kawałek wysuszonego drewna i zamienić je w drzewo przynoszące owoc. Nie wzywam jedynie sprawiedliwych i ludzi bez zarzutu. Wzywam wszystkich moich synów i córki, nie zważając na ich postępowanie. Porównaj Księga Izajasza, rozdział sześć, wers pięć i tak dalej. Pierwszy list do Koryntian, rozdział piętnaście, wers osiem. Ewangelia Łukasza, rozdział pięć, wers osiem i tak dalej. Ja, Bóg, kocham was tak samo. Porównaj Psalm osiemdziesiąt dziewięć, wers trzydzieści jeden i tak dalej. Wszyscy jesteście moi, zatem pozostańcie we mnie. Nie zastanawiajcie się, dlaczego Jahwe ukazuje... Nie zastanawiajcie się, dlaczego Jahwe ukazuje się teraz na nowo, wzywając was. Mogę przemierzać niebiosa i schodzić do was. Ja, Jahwe, który jestem i aż do końca zawsze będę pierwszym. Porównaj Apokalipsa, rozdział jeden, wers siedemnaście. Mogę opuścić niebo i porzucić mój tron, by zejść i przemierzyć każdą drogę, która mi się podoba. Nie zmieniłem się od chwili waszego stworzenia. Widzisz? Zawsze będę taki sam. Porównaj pierwszy list do Koryntian, rozdział jeden, wers dziewięć. Pozostaw więc, córko, za sobą wątpliwości i pozwól mi pochwycić cię za rękę. Błogosławię cię za miłość, jaką masz do mnie i za wiarę, jaką mi dajesz. Ja, Bóg, kocham cię. Idź w pokoju. W czasie czytania tego tekstu tutaj, tego fragmentu, nie pomyślałem o tym tak. Dopiero teraz, jak usiadłem, to mnie natchnęło. Już te pierwsze zdanie normalnie. Mogę wziąć jakikolwiek kawałek wysuszonego drewna i zamienić je w drzewo przynoszące owoc. Można to na przykład porównać do tego, że Bóg może wziąć kawałek drewna, tak samo te kartki papieru są z drewna i to zrodzi owoc, przyniesie owoc. Zdanie Boga, które przeczytałem, można porównać właśnie do tego, że może wziąć kawałek drewna, książka składa się z tego i ta książka może przynieść owoce dla ludzi otwartych.
Tak szybko skomentowałem to, dlatego że się śpieszę, bo zostało cztery minuty do apelu jasnogórskiego. W kolejnym zdaniu Bóg mówi, że nie zważa na nasze postępowanie. Nie musimy się martwić, że czynimy jakieś zło, które nas niby całkowicie oddziela od Boga. No bo Bóg nie zważa na nasze postępowanie. On wzywa również niesprawiedliwych. Bóg kocha wszystkich tak samo. A dlaczego Bóg nie zważa na postępowanie człowieka nawet złe? No bo Bóg dobrze wie, że jak człowiek, nawet jeśli postępuje źle, jeśli się otworzy na Boga, momentalnie sam od siebie będzie chciał przestać grzeszyć. Sam od siebie, po prostu jak się otworzy na Boga, to Bóg takie, za, takie łaski ześle, że normalnie człowiek sam od siebie nie będzie chciał grzeszyć. Dla Boga okazywać się na nowo to nie żaden problem, no bo On jest Bogiem. Przed nawróceniem również miałem wiarę, ale taką właśnie, tak jakby Bóg siedział tylko na tronie, był tak daleko, niedostępny dla nas. W kolejnym zdaniu Bóg mówi o tym, że, o tym właśnie, że może porzucić swój tron. To pokazuje, że Bóg jest blisko nas. Idź w pokoju.